Czyli o czym jeszcze warto powiedzieć, że w każdej komorze wirnika musi się pojawić odpowiednie ciśnienie, które zagwarantuje, że ten wirnik będzie pracował właściwie, ponieważ bez właściwego ciśnienia on nie jest się w stanie zacząć obracać we właściwym kierunku i tłoczyć pompę.
No i dlatego można zawsze te pompy na górze tłumić delikatnie zaworem, co sprawi, że poza tym też pompa wtedy troszeczkę ciszej może pracować.
No tak, to...
To ciśnienie w komorze wirnika sprawia, że ten wirnik tak nie klekocze, prawda? Tylko jest ładnie, to osi pracuje.
No bo tutaj mamy właśnie, też dla przykładu zabrałem ze sobą wirnik od standardowej pompy oceanrunner 3500. Ten wirnik posiada sprzęgiełko, czyli względem magnesu on się troszeczkę kręci w lewo i w prawo. To jest o niepełen, taki obrót o niepełen zakres, to jest może, nie wiem, z 300 stopni w lewo, w prawo można tym wirnikiem pokręcić. I to jest właśnie po to, żeby w momencie startu ten wirnik, w zależności czy on się zacznie obracać w lewą czy w prawą stronę, mógł się właściwie ustawić i zacząć tłoczyć wodę do góry. Adamie, czyli tutaj mamy tak na dobrą sprawę zamknięty temat pomp głównych. Mamy do dyspozycji pompy troszeczkę starszej generacji Ocean Runnery, teraz mamy Eco Runnery zgodnie z tymi wszystkimi nowoczesnymi technologiami. To mamy pompę główną. Teraz może skupmy się na pompach, które wytworzą cyrkulację wewnątrz zbiornika. Powiedziałeś, że ta cyrkulacja jest równie ważna, jak nie ważniejsza od tej cyrkulacji, która jest pomiędzy zbiornikiem głównym a naszym filtrem.
Owszem, dlatego że tak jak mówiłem, na rafie koralowej cały czas jest ruch wody, tak? My to traktujemy tą wodę nawet jako lekko żywy organizm, dlatego że tam jest no, poza tym, co my widzimy w tej wodzie, czyli ryby, na przykład pływające w toni, no jest mnóstwo organizmów drobnych, bakterii, takich bezkręgowców, które nam potrzebne są w filtracji, które są często pożywieniem dla ryb i które poruszają się w wodzie tylko dlatego, że jest ruch wody, tak? To są organizmy planktoniczne. No, większość organizmów planktonicznych nie jest w stanie się poruszać sama, potrzebuje ruchu wody, tak? Poza tym ruch wody, który w akwarium wytwarzamy, jest w stanie dostarczyć nam tlen do koralowców. Jest w stanie odebrać jakby z tych tkanek koralowców dwutlenek węgla, który one produkują w procesie oddychania.
Produkty przemiany materii też, bo koralowce wydalają je podczas metabolizmu swojego.
No i oczywiście, jeżeli karmimy koralowca, większość koralowców mimo wszystko raz na jakiś czas trzeba karmić, no też dzięki tej cyrkulacji wewnątrz akwarium możemy im zapewnić właśnie ten pokarm, tudzież suplementację różnych innych mikroelementów.
Mhm. Powiedziałeś, Adamie, na samym początku, że ten przepływ wewnątrz akwarium powinien wynosić około 10 razy.
Na godzinę pojemności zbiornika, czyli jeżeli mamy 5000 litrów, które jest wymagane do przepływu w naszym 500-litrowym akwarium, no to czy w tym momencie możemy przyjąć tak, że cała woda musi wymieniać się między zbiornikiem głównym a sampem, czy możemy przyjąć taką zasadę, że część wody na przykład przepływa między filtrem a zbiornikiem głównym, a część wody recyrkuluje wewnątrz zbiornika?
Widzisz, to jest tak, że ten cały ruch, ta cała woda nie musi oczywiście cały czas taką prędkością przedostawać się przez filtr, tak? Dlatego, że nawet jeżeli ta woda będzie wolniej przepływała przez filtr, no to ten odpieniacz będzie miał jakby więcej czasu, żeby tą wodę dobrze odpienić. Lampa ultrafioletowa będzie miała, ta woda, przepływ wody przez lampę ultrafioletową będzie dłuższy i to promieniowanie też będzie miało dłuższy kontakt dokładnie z powierzchnią wody.
Będzie bardziej efektywne.
Natomiast ruch wody wewnątrz akwarium jest ważny bezpośrednio dla organizmów, które są w akwarium. Tak? Ten ruch wody tak naprawdę prawie że nie może być za duży. To tylko to, co nas ogranicza, to oczywiście wielkość pompy i to, żeby piasek, który gdzieś jest w akwarium, nie wiem, nie fruwał nam po szybach, tak? Żeby ten ruch wody nie stresował polipów koralowców, żeby nie stresował ryb, ale jesteśmy w stanie ustawić pompę w takim miejscu, tak ją skierować w toń wody, że nawet duży, duży, duży strumień jest w stanie się gdzieś rozejść, ale dzięki temu stworzyć falę, która gdzieś tak naprawdę w sposób taki, no, w tym momencie linearny będzie dostarczała tym naszym organizmom to wszystko, co one potrzebują.
Czyli jeżeli mówisz o dużym przepływie, to ja troszeczkę wrócę jeszcze do samego początku wypowiedzi. Jeżeli mamy odpieniacz, jeżeli mamy te wszystkie filtry w sampie, to możemy przyjąć, że ta ilość wody, która spłynie, żeby obsłużył ją odpieniacz i lampa ultrafioletowa, absorbenty fosforanów i wzbogacenie w wapniu, bo tam możemy mieć kalk reaktor, kalk mikser i różnego rodzaju inne urządzenia, to tak na dobrą sprawę, jeżeli przyjmiemy na przykład, że głównym urządzeniem w filtrze jest odpieniacz i on jest w stanie nam, powiedzmy, przerobić 2000 litrów wody na godzinę, to wydaje mi się, że to powinna być absolutnie dolna granica wydajności przepływu pomiędzy sampem a zbiornikiem głównym.
Tak, no bo skoro pompa odpieniacza ma taką wydajność, no to musimy zapewnić taką ilość wody w sampie, czyli taki spływ, czyli takie tłoczenie z kolei do akwarium, żeby ta pompa miała na czym pracować. A dodatkowo dochodzą jeszcze urządzenia typu właśnie lampa ultrafioletowa, miksery, innego typu urządzenia. Także no, musimy pamiętać, że minimum to jest powiedzmy wydajność odpieniacza. No.
Okej, dobra. I teraz wracamy z powrotem do górnej części naszego hobby, czyli samego zbiornika. Powiedziałeś cyrkulacja, ruch laminarny i teraz mamy też troszeczkę nowinek technologicznych, no, które są znane już od wielu lat. To nie jest tak, że to jest jakaś Ameryka, którą odkrywamy, ale jest to rzecz moim zdaniem, bez której akwarium będzie funkcjonowało o wiele gorzej. Ja pamiętam, jak zaczynałem nasze hobby jeszcze wiele lat temu, to stosowaliśmy takie pompy. To jest Aquamedic Powerhead seria PH. I to były pompy, no, które były dosyć niezawodne, jeżeli chodzi o swoją pracę, aczkolwiek miały jedną wadę w stosunku, nie, no kilka ich było, w stosunku do tych pomp, które na chwilę obecną są używane jako falowniki. Przede wszystkim te pompy wytwarzały bardzo wąski strumień, pracowały jednostajnie, ich wirniki faktycznie nadawały się do pracy jako falownik, czyli mogły pracować na zegarach czasowych w trybie włączony, wyłączony, czyli jeżeli pompa miała nominalnie wydajność 2000 litrów, to ona pompowała 2000 litrów wody i potem nie pompowała nic, a tak na dobrą sprawę postęp, który poszedł w elektronice, bo tutaj jeżeli mówimy o zwykłej pompie, to możemy mówić o zwykłych rozwiązaniach elektrotechnicznych i elektromagnetycznych, to w tym momencie mamy o wiele ciekawsze dostępne pompy, które spełniają rolę troszeczkę matki natury w naszym akwarium.
Zwróć uwagę na to, jaka jest średnica wypływu pompy, tak? Około, nie wiem, 3 cm, a tutaj mamy prawie 10 cm, prawda? I dzięki temu nawet pompa, która ma dużą siłę wydajności, jest w stanie rozłożyć ten strumień na taką no, szerokość, kurczę, rury takiej, nie wiem, o średnicy 8-10 cm, prawda?
Dokładnie.
Dzięki temu ten strumień nie jest taki silny w każdym miejscu, prawda? On jest delikatniejszy, aczkolwiek ma dość daleki zasięg.
Czyli jeżeli przełożymy to na nasz dobrostan naszych zwierząt, czyli te warunki, w jakich się czują, jeżeli będziemy mieli korala w szczególności długopolipowego, taki, który będzie nam falował w toni wodnej, jeżeli dostanie taki silny strumień, może go to po prostu chyba stresować, może przykurczać te polipy, aż w którymś momencie
Na pewno, no wiesz, no jeżeli polip jest cały czas w jedną stronę tylko atakowany wodą, strumieniem wody, no to w końcu on się po pierwsze się chowa, tak, się kurczy, a po drugie niestety istnieje niebezpieczeństwo tego, że będzie odchodził od szkieletu, prawda, czyli gdzieś tam ta tkanka będzie się odchodziła, będzie szarpana, będzie odchodziła od szkieletu, później z kolei wchodzą wszędobylskie glony, tak, pionierskie i to niestety nie wróży dobrze koralowi, prawda?
będzie szarpana po prostu. Jaką wydajność ma ta pompa?
No ta pompa ma wydajność, a widzisz, regulowaną, to nie jest tak. Ta pompa miała tylko 2000 litrów na godzinę wydajności stałej pracy, natomiast ta pompa dzięki takiemu wspaniałemu urządzeniu, kontrolerowi, może osiągać wydajność od 5 do 15 tysięcy litrów na godzinę.
Czyli w minimalnym zakresie będzie pracowała z wydajnością 5000 litrów na godzinę w tym szerokim strumieniu, czyli to będzie taki bardzo powolny, jednostajny, ale szerokostrumieniowy przepływ wody w akwarium, a w szczycie, że tak powiem, swojej mocy może osiągnąć 15 tysięcy litrów na godzinę.
Tak, i dzięki programatorowi możemy Tutaj w standardzie mamy 9 programów. Jest 8 programów stałych, z których te programy są podzielone na takie krótkie, krótkie odcinki po 30 sekund, tak? Czyli
Znaczy mamy dwa programy. Pierwszy jest program bodajże pracy z minimalną mocą, drugi jest maksymalny i pozostałe programy są...
minimalny, drugi maksymalny, tak. To są takie mieszanki jakieś takie, wiesz, czyli powiedzmy mamy, nie wiem, z 2 minuty pracy na maksymalnych obrotach, minutę pracy na minimalnych obrotach, tak? Potem powiedzmy minutę na maksymalnych i 2 albo 3 minuty na minimalnych, także to jest jakiś stały program. No i ale fajny jest program 9, dlatego że on jest taki losowy. Czyli tutaj już to już jest elektronika, tak? Która steruje, która potrafi tak mieszać tą wydajność tej pracy, że ta pompa wtedy no, najbardziej zbliżona do natury praktycznie działa, nie?
A powiedz mi tak, jakie to ma jeszcze odniesienie w stosunku do cyklu dnia nocy? Bo z tego co wiem, to urządzenie jest wyposażone też sterownik w fotokomórkę.
Jest tutaj fotokomórka, tutaj nie widać, ale jest taki mały znaczek. Ona w momencie pracy gdzieś widać, że się świeci i w nocy możemy sobie nastawić w ten sposób, że jeżeli ten kontroler będzie leżał gdzieś przy lampie, w momencie kiedy w momencie kiedy lampa nad akwarium gaśnie, fotokomórka dostaje sygnał, że tego światła jest mniej i wtedy urządzenie zwalnia i pracuje przez taki długi okres, jak długo nie świeci światło, na minimalnych obrotach.
Albo w jasnym pomieszczeniu, powiedzmy. Czyli przez cały cykl nocny będzie pracował na minimalnych obrotach. Dopiero kiedy fotokomórka zauważy, wyczuje światło, czyli jak gdyby ten cykl dzienny się załączy, to w tym momencie będziemy mieli ten program losowy wybrany lub każdy, który, że tak powiem, na kontrolerze wybierzemy.
Ale też w każdej chwili możemy wcisnąć włącznik night i wtedy pompa właśnie spada do tego minimalnego stanu. Dzięki temu możemy karmić na przykład ryby w tym momencie.
Lub wyłączyć na czas karmienia. Także tutaj też mamy taki przycisk, jeżeli chcemy karmić powiedzmy te korale, które wymagają do karmienia, albo mamy jakieś delikatne ryby, no to w tym momencie możemy tą pompę chwilowo sobie jednym przyciskiem wyłączyć, nie trzeba tutaj nic robić. Może jeszcze warto byłoby, tutaj sięgnąłeś obudowę, pokazać, jak wygląda wirnik. On bardzo moim zdaniem przypomina łopatki takiego śruby okrętowej.
Śruba okrętowa.
Tak. To jest też taka technologia, która umożliwia chyba bardzo efektywne wykorzystanie mocy, ponieważ ta pompa przy 15 tysiącach litrów na godzinę będzie maksymalnie ile zużywała energii elektrycznej?
20 W.
Maksymalnie do 20 W. Tutaj mamy na tablicy
Minimalnie do 9, maksymalnie do 20 W bodajże, tak.
od 9 do 20 W. I co jest jeszcze niezmiernie ważne, na co coraz częściej producenci zwracają uwagę, że jest to pompa zasilana prądem stałym o niskim napięciu. Tu mamy 24 V, czyli w odróżnieniu od wszystkich innych pomp, jeżeli doszłoby do przetarcia przewodu czy czegoś takiego, mamy gwarancję, że no nic się nam nie stanie w akwarium. Chociaż te wszystkie pompy mają dosyć dobrą klasę zabezpieczenia IP65, no producenci jednak coraz częściej, że tak powiem, skłaniają się ku temu, żeby stosować te pompy o niskim napięciu.
Zwróć uwagę, jak ten tutaj Ten element wokół wirnika jest zbudowany. Tutaj nie ma, tak jak w starych pompach, normalnie pompa przepływała przez koszyczek, jakąś gąbkę, to tutaj tak naprawdę pompa pobierana jest zaraz z okolicy pompy. Ta woda jest pobierana zaraz z okolicy pompy, w związku z czym jakby nie ma praktycznie żadnych ograniczeń konstrukcyjnych, żeby tak szybko jak wirnik tłoczy, tak szybko ta woda właściwie jest w stanie się dostać do tej pompy, nie?
I tutaj mówiliśmy o pompie, która ma wydajność 15 tysięcy litrów. A co w przypadku nanoakwariów, czyli tych zbiorników mniejszych, powiedzmy, nie wiem, o pojemności 100-150 litrów, czy takie rozwiązania też istnieją?
Istnieją. Do małych zbiorników Aquamedic stworzył pompę nanoprop, której zasada działania jest taka sama tak naprawdę, tak? Czyli jest taki sam wirnik duży, który jest w stanie pompować wodę właściwie bez żadnych strat, dlatego że ta woda pobierana jest zaraz obok.
Mamy bardzo podobną konstrukcję też przypominającą tą naszą śrubę okrętową.
Dokładnie. Śruba okrętowa, oczywiście na ośce ceramicznej. I tylko tak, no ta pompa ma o wiele mniejszą oczywiście wydajność. Ta wydajność tej pompy waha się, znaczy jest regulowana od 2,5 tysiąca litrów na godzinę do 5 tysięcy litrów na godzinę. Tą wydajność regulujemy potencjometrem, zmniejszając po prostu jakby dopływ prądu. Tutaj przy 2,5 tysiąca litrów ta pompa ma pobór mocy około 6 W, przy 5 tysiącach 12 W.
Warto zauważyć, że ta pompka jest no, przystosowana pod małe akwaria, pod nanoakwaria. Ona, nie wiem, szerokość ma około 4-5 cm może, także faktycznie da się wcisnąć praktycznie w każdą skałkę i będzie łatwo można ją zamaskować. Mały pobór mocy też oznacza bardzo cichą pracę, także tutaj nie będziemy mieli problemu z hałasem w akwarium. Można zastosować jedną lub dwie takie pompki. W jaki sposób jeszcze tą pompę się mocuje w akwarium?
Tą pompę jeszcze można zamocować w panelu na przykład.
Nasze małe akwaria takie.
Nasze małe akwaria, czyli Jasza i Bleny, wykorzystują tę pompę jako główną pompę obiegową tak naprawdę. Ta pompa jest schowana w panelu, tak naprawdę w akwarium widać tylko i wyłącznie wylot pompy. Ona jest w specjalnej takiej uszczelce gumowej wmontowana, żeby też nie przekazywała drgań. I ona zasila tak naprawdę cały ten mały zbiornik w wodę, powodując i ruch wody, i przy okazji ruch wody przez odpieniacz. To jest przystawka, którą po prostu dokręcamy.
Rozumiem.
Dokręcamy specjalny pierścień, ona się dociska powolutku, równomiernie i cały czas trzyma ten docisk. Także
Czyli to jest taka jedna duża powierzchnia, to jest, mi się wydaje, że trochę rozwiązanie zaczerpnięte z takich profesjonalnych ssawek do przenoszenia szkła, gdzie mamy naprawdę potężną siłę, która jest wytworzona pomiędzy tą gumą a szybą, która utrzymuje pompę w jednym miejscu. I to chyba by było tyle, jeżeli chodzi o tą małą pompkę.